Siemanko. W wielu komentarzach padały pytania, jak zamontować profil skośny, ten profil V tak zwany, na ściance kolankowej. No to ja to robię tak. Folia przytakerowana, cedeki zamontowane, udeki zamontowane, wypoziomowane, wszystko już na sztywno, nie? Bierzemy sobie profil V przyścienny, docinamy sobie tak, żeby nam się zmieścił między jednym a drugim udekiem. Wiercimy sobie dziurki wiertłem do metalu szóstką. I ja tak robię zawsze tak, że troszkę go tutaj doginam, bo on jest trochę za bardzo, za szeroko rozchylony. No i jak mamy to wszystko przygotowane, to zrobimy coś takiego. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak go sobie tu przykładamy i biorę sobie poziomicę. Dokładam poziomicę do cedeków i dojeżdżam tą poziomicą, żeby mi się wsparła na ściance kolankowej. Później tego profila V robię sobie tak, że go sobie tutaj opieram. Mam tutaj, nie wiem, czy to widać, jest tutaj ładnie, równo oparty o tą poziomicę, która jest oparta o cedeki i dojechana do ścianki kolankowej. Najlepiej jest to sobie zrobić w tym miejscu, gdzie mamy dziurę do wiercenia. W tym miejscu oprzeć sobie ten profil. No i na boki sobie patrzymy, czy mamy w miarę ten. Jeszcze sobie sprawdzę. O. Na boki patrzymy, czy nam się zbiega po bokach. Przytrzymujemy sobie ręką. Tak jak we wcześniejszym filmie, bo tu mamy podmurowane ytongiem. Wiertło, wkrętarka, wiertło do metalu. Kołeczki Rafpluga tylko i wyłącznie. No i mamy przyłapane. To samo robimy dokładnie to samo po bokach. Dojeżdżamy poziomicą do ścianki kolankowej, opieramy solidnie ten profil V.
O, kabel mi idzie pod tynkiem. Żebym kurde kabla nie przepierdzielił. I gitara. No i tam zostaje to samo zrobić. Można sobie sprawdzić. Leży pięknie. I teraz jak sobie będziemy kręcić płytę, wszystko będzie pięknie, ładnie w linii prostej. Tam to samo, tu to samo. Prosta robota. Tyle w temacie. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. Na razie.